Cześć! Dzisiaj przetestujemy dzwonek do drzwi Orno Opera A C o symbolu O R D B Y K sto siedemnaście. Posiada on zasięg do stu metrów w terenie otwartym, przy czym musisz pamiętać o tym, że każda ściana czy drzwi stanowią pewne ograniczenie w jego działaniu. Odbiornik zasilany jest z sieci dwieście trzydzieści woltów, posiada aż trzydzieści sześć polifonicznych melodii. Poziom głośności wynosi pięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu decybeli, przy czym możesz go dostosować do swoich potrzeb. Odbiornik posiada przycisk do trzystopniowej regulacji głośności. Poza sygnalizacją akustyczną jest też powiadomienie optyczne. Świeci się na nim dioda na niebiesko w chwili normalnej pracy, natomiast przy wywołaniu miga. Drugim elementem jest nadajnik zasilany bateryjnie, baterią A dwadzieścia trzy, która jest w zestawie. Posiada miejsce na nazwisko i pracuje na częstotliwości czterysta trzydzieści trzy megaherce. Żeby go otworzyć, musimy delikatnie podważyć obudowę. Widzimy bateria dwadzieścia trzy A, usuwamy jej zabezpieczenie. Przycisk posiada stopień ochrony I P czterdzieści cztery, co oznacza, że jest chroniony przed gorszymi warunkami atmosferycznymi. Jest to też możliwe dzięki uszczelce. Przejdźmy teraz do przetestowania pracy dzwonka. Widzimy, że dioda na odbiorniku świeci się światłem niebieskim, co oznacza, że jest on prawidłowo włączony do zasilania. Pracuje poprawnie. Zobaczmy więc głośność urządzenia. Tak jak wcześniej wspomniałam, dzwonek posiada trzy poziomy regulacji głośności i trzydzieści sześć melodii do wyboru. Jak one brzmią?
trzydzieści sześć polifonicznych dźwięków dzwonka, bardzo różnorodnych, na pewno znajdziesz coś dla siebie. Musisz jednak pamiętać o tym, że po wyjęciu nadajnika z sieci dwieście trzydzieści woltów resetuje się dźwięk dzwonka, powraca on do dźwięku numer jeden. Natomiast z pamięci urządzenia nie są usuwane wtedy wcześniej przypisane do niego nadajniki. Dzwonek Opera A C posiada funkcję Learning System, a więc automatycznego logowania, dodawania nowych urządzeń do systemu. Liczbę nadajników i odbiorników, które ze sobą współpracują, można zwiększać w miarę potrzeb, dlatego teraz pokażemy, jak dodać nowy nadajnik do odbiornika. Do tego celu użyjemy nadajnik z tej samej serii, co jest istotne, to znaczy O R D B Y K sto siedemnaście. Widzimy, że jest on nieaktywny, nie współpracuje z naszym odbiornikiem. Jak go dodać? Musimy wcisnąć przycisk regulacji głośności położony z tyłu odbiornika, przytrzymać go do momentu, aż usłyszymy dźwięk dzwonka, a następnie wciskamy przycisk wywołania na nadajniku, który chcemy zalogować. Zobaczmy więc. Widzimy, że nadajnik działa. Warto wiedzieć, że jeżeli mamy więcej niż jeden przycisk w naszym systemie, to nie możemy przypisać do każdego z nich osobnego dźwięku dzwonka. Jeśli natomiast chcemy usunąć, wylogować przycisk z pamięci odbiornika, to musimy równocześnie nacisnąć przycisk do regulacji głośności i przycisk wywołania na nadajniku, który chcemy wylogować, i przytrzymać oba te przyciski przez dwanaście sekund. Widzimy, że przycisk nie działa. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do oglądania innych naszych filmików. Do zobaczenia.